Witam serdecznie wszystkich oglądających i zapraszam na przesłanie tygodniowe z kart od dziewiątego do piętnastego października bodajże. Tak więc zacznę od znaku barana. Przesłanie będzie krótkie. Dzisiaj wyjątkowo tylko z jednej karty. Takie konkretne. Drogie barany, karta pokazuje, że przyjdzie Wam coś zostawić z żalem. Możecie nie dostrzegać tego, że tak naprawdę nie wszystko jest stracone, czy też dobrowolnie, że tak powiem, z czegoś zrezygnować, nie mając już jakiejś tutaj nadziei na poprawę sytuacji, czy na wygranie sprawy. Czyli takie, powiedziałabym, troszeczkę jakiś smutek, smuteczek gdzieś tam może w pewnych kwestiach do Was zawitać. Przy czym tutaj dodam, że szanse nie są stracone. Wy po prostu tych szans, które gdzieś tam zostały, nie, nie, nie widzicie w tym momencie, nie, nie dostrzegacie. Czyli uważacie troszeczkę tak, że jakby wszystko, wszystko poszło na marne. Może to być też rozczarowanie osobą, rozczarowanie jakąś tutaj nową znajomością, bo wiadomo, to nie musi, ten smutek nie musi dotyczyć jakichś spraw zawodowych, może też dotyczyć kwestii uczuciowych. Na zasadzie takiej, że coś tam się na przykład nie układało między wami, no i wy jakby już tutaj nie, nie widzicie tej drogi powrotu, że coś tam można naprawić, zreperować w relacji, ktoś może zawiódł wasze zaufanie. No i tutaj nie widzicie szans na to, żeby to zaufanie odbudować. Także nastroje mogą być troszeczkę takie ciężkie w tym tygodniu. I dalej idę do byka. Byk, przesłanie tygodniowe od dziewiątego października. No tutaj w przeciwieństwie do barana, byki, karta pokazuje Wam nowe szanse. Tak jak tutaj te zielone listki na karcie zwiastują coś nowego, coś dobrego, potencjał, który jest do wykorzystania. Kwestia taka, drogie byki, czy Wy wykorzystacie ten potencjał, czy też może no, zmarnujecie, bo to tak jak z, potencjał, z potencjałami jest. Oby Was tylko tutaj jakiś słomiany zapał nie dopadł i powiem tak, że szanse dane przez los należy wykorzystać, bo możecie się znaleźć w odpowiednim miejscu, w odpowiednim czasie właśnie w tym tygodniu. I kwestia taka, drogie byki, żebyście tą szansę dostrzegli, żebyście tego nie zmarnowali, wykorzystali, bo tutaj generalnie tydzień pokazuje się bardzo pomyślny. Te działania, zwłaszcza nowe działania, których się podejmiecie, one mogą Wam bardzo dużo dobrego w przyszłości przynieść, bylebyście tutaj jakby podjęły rękawice, skorzystały z tego, podjęły jakieś tutaj działania, bo potencjał to potencjał, daje Wam zielone światło, ale też mówi, że samo nic nie przyjdzie, trzeba będzie w to włożyć trochę wysiłku, choć tutaj za tą kartą stoją i sprzyjający ludzie, i sprzyjające sytuacje. Także byki drogie, korzystajcie. I dalej mam bliźnięta. Tydzień od dziewiątego października. Drogie bliźnięta, dla osób, które są same, czy też w jakiejś nowej relacji, ja bym powiedziała tak, osoby, które są dłużej w związku, no to tutaj karty nawet oświadczyny pokazują taką deklarację, chcę być z Tobą, chcę z Tobą stworzyć rodzinę. Dla osób, które szukają partnera, karta z kolei mówi, że ktoś taki pojawi się na Waszej drodze. Tutaj też jest mowa o tym, że to będzie osoba, nie będzie taka energiczna, przebojowa osoba, bardziej taka wyważona, stonowana, która wie, czego chce, dobrze sytuowana materialnie, potrafiąca dobrze prowadzić interesy. Ale też no, dla osób, które nie szukają partnera, karta mówi o tym, że ktoś może przyjść do Was z propozycją albo inwestycji pieniędzy, albo po prostu nowej, dobrze płatnej, płatnej pracy. Także w tym tygodniu, jeżeli szukacie pracy, drogie bliźnięta, to warto byłoby właśnie wysyłać swoje C V, ponieważ tutaj ta energia nie pójdzie w gwizdek, ona znajdzie swoje źródło, to źródło dobrze płatnej pracy, zarobku. Tak samo osoby, które prowadzą firmę, tu karta pokazuje dobre inwestycje finansowe. I dalej mamy raka. Rak, przesłanie tygodniowe. Raki mogą poczuć się zranione, ja bym powiedziała nawet w pewnym sensie takie oszukane troszeczkę.
Bo karta dosłownie pokazuje ból serca, czyli może ktoś tam zawieść Wasze zaufanie, albo osoby, które są w jakiejś nowej relacji, poznały kogoś, liczyły na rozwój, ale pewne okoliczności stoją na przeszkodzie, jakby nie pozwolą tej relacji dalej się rozwijać. Ja bym powiedziała, to jeszcze dodała okoliczności, które są od Was niezależne, na które tak naprawdę dużego wpływu nie macie. Co tu karta jeszcze mówi na ten tydzień dla Was, drogie raki? Że możecie pewne sprawy jakoś tutaj rozpamiętywać, rozkminiać, pomimo jakichś tutaj swoich obowiązków, to gdzieś tam z tyłu głowy będziecie miały, miały właśnie taką albo nieprzyjemną sytuację, albo tak jak powiedziałam, że ktoś zawiódł Wasze zaufanie i ciągle gdzieś tam to będzie wokół Was krążyć, chociaż tak naprawdę już realnego wpływu na to nie macie. Także ja bym powiedziała, nie, nie zamartwiajcie się, bo no, można powiedzieć, było, minęło tutaj. Ym, na kwestie, które się już dokonały, yy, wpłynąć yy, za bardzo, przynajmniej w tym tygodniu nie możecie. Też karta mówi o zdrowiu, uważajcie na sprawy kardiologiczne, zwłaszcza jeżeli Wam gdzieś tam serducho yy, dokucza, to przy-, yy, rada taka, żeby to skontrolować dosłownie. I dalej mam raka. No, karta pokazuje, fortuna kołem się toczy. Drogie raki, w tym tygodniu na pewno będziecie, wasze będzie na wierzchu, tak bym to określiła, czyli jeżeli coś Wam nie szło do tej pory, to macie szansę jakby tutaj nie tyle się zreflektować, co sprawy mogą w końcu ruszyć z kopyta, że coś tam może się ślama zażyło, ty dużo wysiłku wkładaliście w coś, a nie szło to, to w tym tygodniu po prostu sprawy ruszą tak nagle. Dużo też może Wam się udać kwestii, które są dla Was ważne, pomyślnie, pomyślnie zakończyć. To też karta sprzyjających okoliczności, pomocnych ludzi. Także drogie lwy, korzystajcie, korzystajcie. Jeżeli jakieś macie tutaj trudne sprawy do przeforsowania, gdzieś tam krążyły koło Was, czy tam, nie wiem, nie chciało Wam się na przykład, nie wiem, jakaś batalia z urzędami, tak? No to w tym tygodniu karta mówi, idź, załatwisz wszystko pomyślnie.
I dalej mam pannę. Tydzień od dziewiątego października. Ja bym powiedziała, panna, życie będzie się toczyć, droga panno, swoim torem, yy, czyli będzie dosyć, powiedziałam, spokojnie. To, co będzie się wokół Was działo, karta mówi, nic nie będzie Was ruszać, nic nie będzie Was w stanie zmartwić, nie wiem, nie popadniecie też w jakąś tutaj przesadną euforię. Będziecie obserwatorem w tym, co się dzieje. No i też taka postawa czasami też jest potrzebna, bo niekoniecznie trzeba się czymś martwić, czy też nadmiernie, nadmiernie cieszyć, bo to też nam jakąś tutaj energię zabiera. Czyli ja bym powiedziała, taka postawa obserwatora w tym tygodniu, może też jakaś tak, taka rutyna dnia codziennego, że nic Was w tym tygodniu nie zaskoczy, będzie dobrym dla Was odpoczynkiem. I dalej mamy wagę. Wagi, wagi, drogie wagi. Miłość, miłość, jeszcze raz miłość. Jeżeli nie nowa miłość, to na pewno odnowienie relacji w, w związkach, w których już jesteście. A jeżeli szukacie partnera, karta mówi, ktoś tutaj się pojawi i karta pokazuje też duży potencjał, że ta znajomość może się przerodzić w coś, co, czego oczekujecie, coś tutaj poważnego, na czym Wam zależy. Karta pokazuje też dobre uczucia innych wobec Was. W tym sensie, że przychylni ludzie na przykład, że nie wiem, ludzie będą dla Was mili, nie będą skłonni do odmowy, jeżeli coś tam byście chciały załatwić. Czy w takich właśnie codziennych sprawach, no nieczęsto to się trafia, przeważnie teraz każdy warczy, burczy jeden na drugiego, z tego co przynajmniej ja obserwuję. Także na pewno ten tydzień przyniesie Wam takie może miłe zaskoczenie dla wase-, Waszego serca, że mm, też bezinteresowność, że ktoś Wam może bezinteresownie w czymś pomóc, czy też coś załatwić, że nie wszystko musi być takie coś za coś, tak? Czy się komuś opłaca, czy się nie opłaca, zero-jedynkowe. Tylko tu karta właśnie mówi o takich ciepłych uczuciach. To też może być tydzień pełen wzruszeń, jakichś sytuacji, które jakoś miło tutaj na Wasze serce wpłyną. Także bardzo taki, powiedziałam, ciepły, przyjazny dla Was tydzień.
I dalej mam Skorpiona. Tydzień od dziewiątego października. No i ta sama karta, którą wylosowałam dla znaku wagi, czyli tydzień uczuciowy, tydzień taki, takiego, tydzień przychylnych ludzi, może tydzień jakichś tutaj przyjemnych wzruszeń, ale nie wzruszeń na zasadzie, że będziecie płakać, bo coś tam się komuś stało, tylko właśnie coś Was wzruszy w sensie pozytywnym. Tak jak wspomniałam, tydzień przychylnych ludzi, więc może warto byłoby coś załatwić, co, co trudno Wam jakoś w przeszłości szło, bo, bo spotykaliście się z odmową. A może w tym tygodniu na pewno odmowy, odmowa tutaj nie będzie brana pod uwagę. Też tydzień nowych miłości, zakochiwania się, poznania kogoś, kto będzie takie ciepłe uczucia Was tutaj wywoływał. I dalej mamy Strzelca od dziewiątego października. Drogie Strzelce, kasa do Was płynie, pieniądze, dosłownie rzecz ujmując. Karta pokazuje dobry zarobek, ale też mm, osoby, które na przykład szukają pracy, to C V, które w tym tygodniu złożą, ono się nie obije echem gdzieś tam od drzwi, tylko zostanie zauważone. Co więcej, tutaj ktoś może Wam zaproponować dobrze, dobrze płatną pracę, dobre wynagrodzenie. Mogą też spłynąć do Was jakieś zaległe pieniądze. To też dobry czas na inwestycje wszelkiego rodzaju, bo to, co w tym tygodniu kupicie, zwłaszcza coś takiego wartościowego, czy też po prostu co dużo kosztuje, będzie Wam służyć przez długi, długi czas. I dalej mamy Koziorożca, tydzień od dziewiątego, dziewiątego października. Drogie Koziorożce, karta pokazuje, ja bym powiedziała tutaj udany seks, dosłownie rzecz ujmując. Pokazuje też znajomości takie z podtekstem erotycznym. Czy jesteście zajęte, czy zajęci, czy też nie, to, to tak, osoby samotne mogą poznać kogoś, nie wiem, czy to będzie ktoś na, na lata całe, w każdym razie tutaj pokazuje się duża dawka cielesności, takiej, która przynosi satysfakcję. Tak samo osoby, które są w związkach, mogą poznać kogoś, kto będzie chciał z Wami romans nawiązać, ktoś, komu się bardzo tutaj fizycznie, fizycznie spodobacie, przypasujecie mu. Karta też pokazuje osobę, która taką poważaną na stanowisku, ale to nie taki sztywniak, wiecie, formalista, jakiś sztywniak, tylko osoba, która ma władzę, ale potrafi tą władzę wykorzystać, potrafi też pomóc bezinteresownie i osoba raczej z tych takich pomocnych i ciepłych, a nie jakiś taki tutaj zimny, zimny formalista, tak jak powiedziałam wcześniej. Czyli jeżeli może wahałyście się, drogie koziorożce, żeby coś tam załatwić, czy udacie do kogoś takiego właśnie, jak, jak tutaj karta charakteryzuje po pomoc, karta mówi idź, ta osoba Ci na pewno, na pewno pomoże. No i jak wspomniałam tutaj możliwe romanse. <clears throat> I dalej mamy wodnika od dziewiątego października. Wodnik będzie rozkminiał intelektualnie. Tu karta pokazuje dobry czas dla osób, które się uczą, studiują, które zdają egzaminy, które rozpoczynają co dopiero jakąś szkołę, kurs czy cokolwiek, edukację, ogólnie rzecz pojętą. Karta pokazuje dobry potencjał ku temu, czyli powiedzmy kierunek, który wybraliście. To nie chodzi o kierunek studiów tylko, ale na przykład yy, kierunek, w którym chcecie podążać intelektualnie, czyli szkolić się, rozwijać, jest jak najbardziej, tu karta mówi, prawidłowy, on może zaowocować Wam w przyszłości. I to nie chodzi tylko, że może to Wam pieniądze przy, przynieść jakieś, ale jak to się mówi, kto ma wiedzę, ten ma władzę, czyli to, czego się nauczycie w tym tygodniu przynajmniej, albo w, w, no tak jak powiedziałam, jeżeli ktoś zaczyna jakiś kurs szkolenia, no to przez, przez dzień, dwa go raczej nie ukończy, ale ogólnie rzecz ujmując, jeżeli coś staracie się osiągnąć, zwłaszcza na polu intelektualnym, to może Wam zaprocentować w przyszłości, bo karta Asa to jest um, duży potencjał. Karta Asa coś rozpoczyna, ale to ma swoje ciąg dalszy, tak? To się nie kończy jakby jednym tutaj dniem czy jednym tygodniem. Także drogie wodniki, tutaj możecie też wpaść na jakiś super pomysł świetny, który, no, który będzie dla Was korzystny. Może przyjść Wam do głowy jakieś rozwiązanie sprawy, która była do tej pory trudna. W każdym razie tutaj jakieś rozkminy intelektualne, zagwozdki, rozwiązania trudnych spraw nie sprawią Wam trudności w tym tygodniu. Będzie, może mogą przyjść jakieś tutaj nawet powiedziałam rewolucyjne, innowacyjne pomysły, może na załatwienie zaległych spraw, ale ja sądzę, że tutaj jakiś nowy pomysł gdzieś tam do głowy Wam wskoczy, który, no fajnie to karta pokazuje, który będzie przez Was wykorzystany. No i ryby, drogie moje, znowu na końcu. <clears throat> Tydzień od dziewiątego października. Będzie miłośnie, będzie mm, sentymentalnie, drogie ryby, będzie może wspominkowo jakoś, chociaż tu karta mówi o początku czegoś, czyli osoby samotne, początek relacji, początek znajomości, początek związku, osoby, które są już w jakichś związkach, to ja bym powiedziała takie odnowienie, jak to się mówi, że tam ktoś drugą młodość przeżywa, no to, to, to odnos- odnosząc to do relacji, do związku, to właśnie taka druga młodość związku, czyli gdzieś tam, gdzie już było bardzo, tak powiedziałam, rutynowo i może trochę nudno, to jakby ta nuda zostanie tutaj przerwana w sposób pozytywny. Karta też pokazuje o, mówi o ciepłych uczuciach innych ludzi wobec Was, czyli drogie rybki, nie tylko Wy jako te osoby, które lubicie chętnie pomagać, może właśnie przyszedł czas, że ktoś się zreflektuje i bezinteresownie Wam też yy, pomoże. Karta mówi też o tym, żeby robić to, co Wam serce podpowiada. Tutaj karta nie mówi, yy, tak jak mamy serce, rozum, tak? Coś się robi, yy, bo coś się opłaca, a coś się robi na przykład, bo się coś lubi. Czyli w tym tygodniu powiedziałabym to, że się coś lubi, yy, będzie dla Was jakby tutaj yy, korzystne. Czyli patrzcie bardziej sercem, a nie rozumem. Patrzcie, zwracajcie uwagę, drogie ryby, na to, co Wam intuicja podpowiada. Intuicję macie, pamiętajcie, bardzo dobrą, chociaż może czasami nie dopuszczacie do, do swoich myśli tego, że, że jakieś tam zdarzenia gdzieś tam może coś Was ostrzega, jakieś przeczucia tutaj się pojawiają. Nie bierzecie pod uwagę. Karta mówi, zwróć na to szczególną uwagę. Także powiedziałam, dobry potencjał dla nowych uczuć, dla odnowienia e, jakichś tutaj starych uczuć, e, ale też, jak mówiłam wcześniej, że sprzyjający ludzie, którzy jakby sercem na dłoni mogą do Was wyjść i bezinteresownie pomóc. Ja życzę wszystkim udanego tygodnia, dobrej pogody. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa.